Cześć, tutaj oczywiście Welcome Gaming i dzisiaj będziemy pytali się czata G P T o, o gry. Czy będzie nam odpowiadał na pytania zadawane przeze mnie na temat gry, więc zapraszam do oglądania. Na pewno będzie fajnie, ej. Więc lecimy oczywiście z pytaniem pierwszym, czyli jaka jest najpopularniejsza gra? Dobra. Y, Dobra, i tutaj mamy Fortnite, Minecraft, League of Legends, Call of Duty, The Legend of Zelda, Grand Theft Auto V i Apex Legends. Number, number dwa. Czyli jaka jest najgorsza gra na świecie? Yy... Dobra, Aliens Colonial Marines, Big Rigs Over the Road Ranking, i Fallout trzydzieści sześć. W ogóle tych nie znam, na pewno są to najsłabsze za jedną z najgorszych gier w historii. Number three. Tutaj mamy co lepsze, Fortnite czy Roblox? Uwaga. No i tutaj niby w połowie Fortnite, niby w połowie Roblox. No nie idzie się z nim dogadać, nie? Numer pięć. Ile ma pobrań Minecraft? No i tutaj mamy pięćset milionów razy. No i oczywiście teraz lecimy, czyli ile ma pobrań Brawl Stars. Też mamy pięćset milionów pobrań. Oczywiście ile ma pobrań Roblox? siedemset milionów, nie? I lecimy dalej, czyli która gra ma najwięcej pobrań? I tutaj powinno mi znaleźć Subway Surfers. Gra jest pobrana ponad dwa przecinek siedem miliarda razy do dwa tysiące dwudziestego. To popularna gra typu Endless Runner, Candy Crush też ponad dwa. Ja pierdolę, widzowie, no dwa przecinek siedem, a inne gry mają siedemset, pięćset, no chyba nie, nie. Która gra ma najmniej pobrań? No i ostatnie trzy pytania, czyli jaka najlepsza gra na telefon? I tu mamy gry akcji, gry logiczne, gry sportowe, gry symulacyjne, gry MOBA, gry fabularne, gry retro, yy, no. No i tu mamy Clash Royale, Brawl Stars. No i oczywiście lecimy dalej. Jaka najlepsza gra na komputer? Strzelanki przygodowe, Stop na chwilę, pewnie nie subskrybujesz tego kanału. Dla ciebie to jedno kliknięcie, a dla mnie to motywacja do dalszej pracy, więc zasubskrybuj z dzwoneczkiem. Dzięki, że jesteś ziomal. Gry R P G, gry strategiczne, gry symulacyjne, gry niezależne, gry wieloosobowe, survivalowe. Mm, dobra, i tu oczywiście mamy wszystkie te gry. No i ostatnie, yy, czyli jaka najlepsza gra jest na tablet. Uwaga, wybór należy akcji, dobra, wyścigowe, strategie fabularne, symulacyjne, survivalowe. No i ostatnie trzy mamy, ile zarabia cały Minecraft. Dobra, i tutaj mamy cztery i pół miliarda dolarów. Brawl Stars miał cztery miliardy, czy Minecraft ma więcej? Roblox pięć przecinek dziewięć miliarda, nie? A tam jest ile? cztery i pół, czyli Roblox najwięcej. dwieście miliardów dolarów, ja pier... To jest mocne, nie? Także to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostaw oczywiście łapkę, łapkę w górę. No i cześć.